女が来ました。武装しているようです。もちろんです。わかりました。
Nie podoba mi się to. Ta porcelanowa dziwka jest niebezpieczna.
Spokojnie. Wchodzimy, rozmawiamy, wychodzimy.
花子様がお待ちだ。
Jedyni goście. Kurwa.
Jesteś. Dobrze.
Przejdźmy do rzeczy.
Zanim przejdziemy do szczegółów, wyjaśnię, dlaczego zmieniłam zdanie i dlaczego chcę ci pomóc.
Nie byłaś pewna, czy możesz mi wierzyć, że Yorinobu zabił waszego ojca, a teraz...
Wiedziałam. Od początku.
Wiedziałaś?
Wszyscy członkowie zarządu wiedzieli. Nikt, kto interesował się tą sprawą, nie uwierzył w historię o truciźnie. Zbyt wiele szczegółów się nie zgadzało.
Skoro wiedziałaś, to czemu nic z tym nie zrobiłaś? Dopiero teraz ruszyło cię sumienie?
Nie mam złudzeń. Mój ojciec nie był nieskazitelnym człowiekiem. Gdy trzeba było usuwać swoich wrogów, robił to bez litości. Yorinobu nigdy nie potrafił tego zaakceptować, ale dla mojego ojca cel zawsze uświęcał środki. Dla Saburo Arasaki liczyło się tylko jedno. Wiesz co?
Rodzina.
Tak, rodzina. Ja miałam być jej sercem. Dbać o jej ciągłość, stabilność. Nigdy nie występować przeciw niej.
Mam wrażenie, że Yorinobu dostał inne wytyczne.
Yorinobu podniósł rękę na ojca, ale wciąż jest Arasaką. Nadal należy do rodziny. Nie oczekuję, że to zrozumiesz. Wystarczy, że wiesz, z jakim trudem przychodzi mi wystąpić przeciw własnemu bratu.
No dobra, to twój brat, było ci ciężko, niech będzie, że rozumiem. Ale w którym momencie zmieniłaś zdanie?
Zaczęłam o tym myśleć, kiedy dostaliśmy ostrzeżenie o naruszeniu protokołów bezpieczeństwa w trakcie parady. Pewności nabrałam, kiedy oddział szturmowy mojego brata prawie mnie zabił w waszej kryjówce.
Yorinobu był skłonny poświęcić twoje życie.
Ojciec miał co do niego rację. Mój brat nigdy o nas nie dbał. Zostałam wychowana, żeby być sercem rodziny i nadszedł czas, żeby Arasaka wysłuchała mojego głosu. Serce wymierzy sprawiedliwość. Czy masz przy sobie Soulkillera, tak jak się umawiałyśmy?
Palec na cynglu. Niczego nie mów.
Masz mnie za idiotkę? Chcę stąd wyjść żywa.
Gdybym miała nieczyste intencje, wybrałabym inne miejsce. Bardziej dyskretne. Jesteśmy tu, ponieważ wiem, jak uratować cię przed śmiercią. Wprowadzę cię do Mikoshi.
Przecież to nie jest fizyczne miejsce.
Punkty dostępowe są jak najbardziej fizyczne, a jeden z nich znajduje się całkiem blisko.
Gdzie?
Tutaj, w Night City, pod Arasaka Tower.
Powinniśmy wyjść. Teraz.
Chcesz stąd wyjść?
O niczym innym nie marzę.
To nie przedłużaj i daj mi jej wysłuchać.
To się źle skończy.
Usiądź. Mamy mało czasu.
Pomożesz mi w zamian za?
Mój brat
Czujesz? Właśnie tak pachnie gówno. Nie chcesz w nie wdepnąć.
musi ponieść konsekwencje swoich decyzji.
Mhm. Po prostu to powiedz. Będzie łatwiej.
Chcę, żeby poniósł karę.
Ciągle kręcisz. Chcesz go zabić.
Chcę, żeby Arasaka poznała prawdę.
I jak masz zamiar to zrobić?
Yorinobu.
花子様、そろそろご自宅にお戻りいただいて。
すぐに済むわ。
Yorinobu wkrótce zwoła zebranie zarządu, na którym pojawią się przedstawiciele wszystkich frakcji. To doskonały moment, aby poznali prawdę na temat okoliczności śmierci mojego ojca. Wprowadzę cię na to spotkanie. Złożysz swoje świadectwo przeciwko mojemu bratu.
Złożysz świadectwo? Czekaj, możemy zacząć mówić wprost?
Pomożesz mi się pozbyć Yorinobu, a ja pomogę ci się pozbyć konstruktu.
Załóżmy, że się uda. I co potem? Przejmiesz władzę?
Skąd takie założenie?
To chyba oczywiste. Zresztą Takemura mówił, że miałaś zastąpić Yorinobu w Night City.
Każdy musi znać swoje miejsce w V. Właśnie tego mój brat nigdy nie potrafił zrozumieć. Ja znam swoje miejsce. Nie chcę niczego zmieniać.
Nie chcesz, czy ci nie pozwolą, bo jesteś kobietą?
Sama decyduję o swoim losie. Ty również powinnaś. A zatem?
To interesująca oferta. Przemyślę ją.
Dobrze, byle szybko. Yorinobu zrobił się czujny po paradzie. Może coś podejrzewać.
Idziemy stąd, kurwa!
Dobrze się czujesz?
Tak, tak, tylko...
Krwawisz.
Kurwa.
Chyba kończy ci się czas. Nie zwlekaj z decyzją.
Mhm, przemyślę to.
Potrzebujesz powietrza. Teraz. Ostrzegałem.
Co, co ty robisz?
Kurwa, to może być kwestia godzin. A ty nawet nie potrafisz ustać na nogach. Ja jestem w pełni sił. To ciało mnie słucha. Rozumiesz, co mam na myśli.
Wiem. Chcesz przejąć nade mną kontrolę.
Chcę ocalić ci życie. Zażyjesz pseudoendotryzynę i pozwolisz mi usiąść za kierownicą. Dowiozę nas do tego jebanego Mikoshi.
Jak?
Na pewno nie z tą porcelanową dziwką.
W pojedynkę nie masz szans.
Trochę cię to przerasta, co? Hm. Zrobię to wspólnie z Rogue. Jeszcze nie zardzewiała i wciąż ma wobec mnie dług do spłacenia.
Może pięćdziesiąt lat temu rzuciłaby wszystko dla ciebie. Dzisiaj? <laughs> Wątpię.
Przekonam ją. Oboje mamy doświadczenie w takich akcjach. Wejdziemy do Arasaka Tower jak za starych czasów i znajdziemy dostęp do Mikoshi. To nasza jedyna szansa.
A co z panem? Też zaoferowała mi pomoc.
Słuchaj, ci goście mieszkają w przyczepach. Akcja przeciwko Arasace to nie napad na konwój. Już kiedyś próbowałaś z amatorami. Wiemy, jak to się skończyło.
Ty próbowałeś z profesjonalistami. I wcale nie skończyło się lepiej.
Nie chcesz ich w to pakować. Nie chcesz, żeby ludzie umierali za ciebie. Nasza jedyna nadzieja nazywa się Rogue i siedzi w Afterlife'ie.
Potrzebuję więcej czasu. Muszę...
Nie rozumiesz? Nie mamy czasu.
Co ty, co ty knujesz, skurwysynu? To moje ciało i ja podejmuję decyzję.
Nie, nie tym razem.
Żony!
Spójrz na siebie. W tym stanie nie uda ci się nawet... Świetnie! Znowu odpływasz?
Co? Czy ja...
To nie to, o czym myślisz. Jeszcze nie.
Spokojnie. Nie ruszaj się.
Wiktor?
Boli, wiem. Majaczyłaś. Musiałem ci podać beta-haloperydol. Ale światłowstręt to dobry objaw. Oznacza, że atak nie uszkodził nerwu wzrokowego.
Moja głowa.
Kończę stabilizować twój biochip.
Czuję się.
Pewnie jak po trepanacji czaszki.
Skąd się to wzięło?
Przywlokłaś się tu poobijana. Wystraszyłaś Misty. Zrzuciłaś ze stołu mojego pacjenta. I zażądałaś, żeby cię natychmiast, kurwa, poskładać.
Powiedz mu, że to był twój anioł stróż.
Nie byłam do końca sobą.
Wiem. I to mnie martwi.
Mów wprost, co się dzieje.
Dotarłaś do punktu krytycznego. Spróbuj ostrożnie usiąść.
Spróbuję. Chyba wraca mi czucie. Ech.
Powoli.
Kolejne małe zwycięstwo.
Hmm.
No co? Przecież usiadłam. Okej, łapię. To nie będzie przyjemne.
Myślisz, że jak długo to jeszcze potrwa?
Ty mi powiedz.
Krótko. Bardzo krótko. Przy następnym ataku nie zdążysz doczołgać się do tego fotela. Wypłaszczysz się w zaułku. To ostatni moment, żeby wziąć sprawy w swoje ręce, rozumiesz?
Rozumiem. Masz jakieś propozycje?
I znowu mam to przeliterować w swoje ręce. Nie moje, ani nie tego tam w twojej głowie. Widzisz tamten stolik?
No, co z nim?
Znajdziesz na nim ostatnią dawkę pseudoendotryzyny. Prezent od Misty. Chcesz się poddać głosom w głowie? Śmiało. Weź Stacha. Wytłum się. Albo zrób coś innego. Skończ to na własnych warunkach. Ode mnie też masz tam prezent. Blokery. Jeżeli uda ci się przejść te kilka metrów, reszta zależy już tylko od ciebie.
Sama słyszałaś, to ostatni moment. Przejmuję stery. Endotryzyna, Rogue, Arasaka Tower. Tylko w tej kolejności to może się udać.
Cicho, Johnny. Muszę się zastanowić.
Chcesz się zastanowić?
Chcesz się zastanowić?
Świetnie.
Świetnie. Byle nie w tej piwnicy.
Byle nie w tej piwnicy.
I do cholery mówisz to na głos.
Ech, na głos?
Po prostu to zrób.
Chyba dam radę.
Cokolwiek postanowisz, najpierw stąd wyjdźmy.
Hej, Vi. Słyszałam, co pomyślałaś.
A nie powinnaś, przepraszam.
Nie musisz. Wiem, co się dzieje. I wiem, że to nie będzie łatwe dla żadnego z was. Jeśli nie chcesz decydować tutaj, znam znacznie lepsze miejsce.
Okej, prowadź. Co to za miejsce?
Niedaleko. Zabrałam tam kiedyś Jackiego.
A co Jackie ma z tym wspólnego?
Chodź, to się przekonasz. Ostatnie piętro. Miał równie ponurą minę.
Jackie?
Jestem skończony, Chica. Już po mnie.
Nie brzmi jak Jackie, którego znałam.
To było dawniej. Jego matka właśnie odkryła, że trzyma z Valentinosami. Jeśli z jednej strony masz panią Wells, a z drugiej kolegów z gangu, każdy wybór wydaje się zły.
Mhm.
Nie miał lekko. Ostatecznie odważył się postawić na siebie. Ale najpierw zaprowadziłam go tutaj.
Właśnie o to chodziło.
Widzisz? Przychodzę tu, kiedy mam jakiś problem i chcę pobyć sama ze sobą.
Młoda ma rację. Siadaj i przemyśl to na spokojnie.